Mogę liczyć na wsparcie ekspertów z tej samej, co Karolina branży.
No dzień dobry.
Jedyna i niepowtarzalna Gabi Przątka. Od 16 lat to do niej należą największe realizacje eventowe w Polsce. Jej oryginalne i innowacyjne pomysły są niedoścignionym wzorem dla konkurencji. Chodź, chodź, jesteś moim gościem.
Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć, Karolina.
Karolina, przyjechała Gabi.
Cześć, Gabi Przątka. Nie chcę ci też tak przeszkadzać, bo wiem, że jesteś, wiesz, w akcji i potrzebujesz czas, żeby to wszystko zdążyć zrobić.
Tak, dzisiaj to już w ogóle nerwy.
Ale jak idzie?
Nie no, dzisiaj mamy małe przyjęcie, tak? Małe wesele, niskobudżetowe, 45 osób, także no trochę kombinacja kwiatów z piórami i sztucznymi kwiatami, jak widać.
Tak. Na ile osób? Widzę coś najgorszego. Czyli widzę po prostu sztampę, widzę powtarzalność, widzę to, co robią wszyscy.
Chodźmy do drugiej sali.
Czy w tym obiekcie odbywa się kilka imprez jednocześnie?
Tak, tak, tak.
O, dzień dobry.
Mamy gościa, słuchajcie, Gabi przyjechała.
Cześć. Cześć, Gabi. Do powodzenia, słuchajcie. Na razie.
Dziękujemy.
Musisz tylko wiedzieć, że taka sama ścianka była na 18 rano. Generalnie koncentracja jest na balonowych dekoracjach.
I powtarzalnych.
Mhm.
Według jakiegoś schematu.
Tak, tak.
Czyli tak się najłatwiej zarabia pieniądze.
Tak.
Przewidywalnie.
Ale oni nie wiedzą, ile zarabiają. <laughs> Ale co tutaj mamy?
Co tu mamy? Właśnie, wielki szacun za to, że mam kwiaty prawdziwe.
Tak.
Ale muszę zacząć krytykować.
Mhm.
To jest stracony pieniądz, stracony pieniądz, stracony, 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 stracony. Tu są stracone pieniądze. Ta dekoracja z tej ilości towaru, która tu widzimy, mogłaby być 2 razy większa, żeby tak układać to wszystko, żeby to robiło 2 razy więcej niż klient zapłacił.
Że był tak, objętość była wielka.
Żeby było na bogato, nawet jeżeli jest po taniości, jak mówią poznaniacy.
Tak.
Po taniości na bogato i rozrzucone kwiaty.
Jak ci się podoba ścianka? Tu są już...
Nie podoba mi się, bo ja nie lubię sztucznych kwiatów. Czyli tu bym zrobiła kwiaty prawdziwe mało, dałabym więcej zieleni, a wydałabym pieniądze na zasłonięcie na przykład tych pałąków dwóch.
Mhm.
Ja bym nie chciała ich oglądać, tak?
Mhm.
Przygrubiłabym na przykład tkaninę, tu bym popracowała po prostu nad detalami, nad jakością tego wykonania. A sztuczne kwiaty? Właśnie, bo to o to chodzi. To nie wszystko trzeba kupić.
Tak.
Pewne rzeczy można zdobyć. Zobacz, co się dzieje, jak dokładamy długi ruskus.
Proszę bardzo. No, od razu.
Zobacz, co się dzieje. Klientka na 100% powiedziałaby: Jezu, ile mi kwiatów, kochanie, dołożyłaś, a ty mówisz tak od serca. Ja po prostu nie mogłam się powstrzymać, ja musiałam ci po prostu to dać. A oni też powinni mieć...
Karolina bardzo lubi dawać różne rzeczy w gratisie.
A ja wiesz, jak ja lubię, ja mam Gabi gratis na drugie, ja to są, żeby sobie rękę podać, nie? Mówię ci, to są takie patenty, jeżeli byście mieli ochotę, żeby zobaczyć na żywym organizmie, jak wygląda taka praca naszej firmy, po prostu na konkretnej realizacji na Kaszubach.
Robisz kosztorysy?
Robię.
A oni nie robią. Koniec dyskusji na dziś. Idziemy, idziemy. Ja cię odprowadzę.
Dzięki.